Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania, lecimy. Mamy no move'a. I tak, podwójna żółta na środku, tu od razu... A, od razu pomyślałem jakaś Argentyna albo Brazylia. No, słupy z Argentyny, właśnie. Słońce oczywiście, oczywiście na północy jest, bo jesteśmy na półkuli południowej. Um, I co? Sporo jest drzew jak na Argentynę, więc pewnie jakoś północno jesteśmy, coś w tym stylu. No, nawet jeszcze trochę bardziej. Smolkam. I który mamy rok? dwudziesty piąty, więc od razu ze Smolkam dwudziestym piątym myślę, że to może być Bośnia. E, zwłaszcza jak mamy taki vibe, typowo bałkański powiedzmy. I chyba kliknę tą Bośnię. Mogłoby to niby być co innego, ale no, to jest Bośnia właśnie. I tu już mamy shitcam za to, rok dwudziesty piąty, więc Nepal, Indie. Sam język też tutaj niewiele mówi niestety. No to nie wygląda tak północno jak jakiś Nepal moim zdaniem, chociaż te, te domki takie okrągłe, że to mógłby być jakiś taki wschodni, chociaż nie, mamy białe blachy, to raczej to nie Nepal żaden nie będzie. Tylko po prostu Indie. E, no tylko pytanie gdzie? Bo to taka trochę nietypowa rundka. Nie wiem, kliknąłbym coś takiego. Okej, to było aż takie południe? No tu nie byłem pewien, bo to mogło być trochę na północy, mogło być tak właśnie mocno na południu. Nie widziałem za bardzo palm też. Może gdzieś jakieś były. No ale shitkam. Eee, Okej, okay, mamy tu drogę, co się buduje obok, tam jakaś inna. Jakaś druga. E, I też mamy żółtą linię na środku, więc to jest ta droga w Kazachstanie. E, tak, czy mamy jeziorko na wschód? To chyba będzie ten odcinek. Jak jeszcze tego bajora nie ma. A jaką mamy antenę? E, z tą anteną w górę skierowaną na tej drodze, to raczej będziemy albo na tym bardziej północnym odcinku przed Bajorkiem, albo już przy Bajorku, tylko też ten bardziej północny odcinek. Gdzieś tam. E, chyba tak to było. Bo wydaje mi się, że drugą połowę drogi miała antena taka skierowana jakby do nas. To taki kąt, no niezbyt. Też tutaj ta droga jest divided. No nie, niby jest divided.
No nie wiem, no. On też zna tą drogę z tego co widzę. Ale też chyba coś mu line-up nie wychodzi. Na szczęście. Okej, to mi jednak wyszedł. Słup brazylijski. No też jest ta antena krótka z kablem raz owiniętym dookoła. Nie mamy wsporników, więc może być to jakaś północ. No najczęściej to tam jest bez wsporników. E, to taka palma typowo z okolic Belem. Ale jak jest tylko jedna, to nie wiem, czy temu ufać. Znaczy, no jest taki amazoński vibe. Jesteśmy w dżungli ewidentnie. Więc na pewno jakiś taki północno-zachodni gest miałby tu jakiś sens. Albo po prostu północny. Nie masz żadnej blaszki na słupie, nie masz. Nie wiem, mógłbym jakąś parę dać. Wydaje mi się, że para ma sens. No i zobaczymy. I to było Amazonas akurat, ale przeciwnik w Agre, więc i tak jestem bliżej. O, fajnie. Argentyna? Nie, no mamy żółtą na środku. Słońce jest tam gdzieś, to tak też ciężko stwierdzić. Um, mamy takie grzybki, w sensie izolator w kształcie grzybków. To by mogła być jakaś Brazylia, bo mniej więcej wiem, gdzie są tam te grzybki, ale czy to jest... Nie wiem, krótka blacha jest za krótka na brazylijsku moim zdaniem. Jakby były tu przerywane linie, bo chyba nawet są, w sensie ciągła i przerywana, to fajnie by było ogarnąć, czy przerywana jest biała, czy żółta. Ciągła jest ewidentnie żółta. Ale to przerywana to nie wiem. Może to jest ośmiokątny słup? To byłby Meksyk wtedy? No to słońce jest chyba trochę bardziej na południu. Może ten Meksyk nie taki głupi wcale? Kurde, no taką jakość dali. W sensie to przez to, że słońce tak nisko. Eee, no ale krótka blacha też to auto z przodu, no miałby sens ten Meksyk. No i to był Meksyk, dobra, no ciekawa runda. I tutaj Nowa Zelandia z tymi białymi słupkami. Też mamy Bollarda. Eee, chwila, Hamilton to jest chyba? Zaraz wyjaśnię swojego guessa. Jeśli to będzie tam, a jak nie, to nie będę nic mówił. <laughs> Nie no, wydaje mi się, że dobrze, wydaje mi się, że dobrze. On klika południową wyspę. Mam to. Generalnie na tych tabliczkach z nazwami ulic, jak normalnie street signs. No i wyszedł, chciałem wytłumaczyć. E, Ogólnie jak są te znaki z nazwami ulic, to mogę tu pokazać tutaj. O, zaprosił mnie do znajomych, to pewnie będzie się trzeba wytłumaczyć w tym momencie. No dobra, wytłumaczyłem się chyba. <laughs> Um, to już pokażę wam tutaj, o co chodzi. Tutaj widać, że jest ewidentnie, no jest R D napisane prawdopodobnie, czyli na skrót od road i te litery są mniejsze niż cała nazwa ulicy i to jest właśnie w Hamiltonie. Tutaj też ewidentnie jest ten tekst mniejszy, więc to taka meta na Hamilton. Parę razy mi się zdarzyło jej użyć, no i no, nie zawiodłem się jeszcze tą metą nigdy, więc chyba działa. Teraz moving. I mamy Nigerię od razu, policja za nami jedzie, sporo palm, sporo ogólnie drzew, więc raczej jesteśmy gdzieś na południu. Nie będę tego przedłużał. A tu i tak chyba jest jakieś info, chociaż czy tu faktycznie jest jakieś info? No może jakieś było, ale no on też nic nie wiedział tutaj. A przynajmniej tak mi się wydaje. Mm, takie małe dziury w słupie to od razu myślę, że jakaś Belgia, no to raczej będzie Belgia, a, bo tu jeszcze przed chwilą był taki słup jakby cały wypełniony, kwadratowy, czy taki prostokątny, właśnie tutaj on też mi go minął. No, o ten po prawej stronie, to też taki typowo belgijski. A on klika też Belgię. O, Francja. To we Francji chyba tylko gdzieś przy Belgii się zdarzają te słupy, bo mm, parę razy to trafiłem, ale to zawsze byłoby gdzieś przy Belgii. Możliwe, że akurat tak trafiałem, ale no... E, tak mi się wydaje po prostu, że to tam przy Belgii albo po prostu Belgia. A tutaj betonowa droga, ruch prawostronny, język angielski, to oczywiście Filipiny, chociaż tutaj tego angielskiego dużo nie ma, bo oni tam, tam też mają swój język poza angielskim. No, ale angielski też jest. Czy mamy nazwę wyspy gdziekolwiek? Albo miasta? Chyba tak średnio. Dobra, to sobie kliknę środek. On też widzi te same napisy właśnie w tym momencie. W tym samym miejscu jest.
No i dobra, jakoś daleko nie jestem. I dobra, ruch lewostronny, była podwójna biała linia, tutaj, tutaj też jakieś chińskie, nawet arabskie znaczki, takie mieszaniny języków to właśnie w Malezji są częste. Ale sama ta linia na drodze by wystarczyła, żeby rozpoznać tą Malezję. Czy mamy tu jakąś miejscowość? Kuala Lipis. Można niby szukać. Czarna naklejka sugeruje, że to będzie na półwyspie gdzieś. Kuala Lipis, czy to jest jakieś większe? Tych quali różnych to trochę jest. Dobra, nie mam mnożnika i tak. No i dobra, mały damage. Teraz mamy potrójną białą na środku, więc jesteśmy od razu na południe Afryki, a skoro small camp to musi być R P A. Tylko gdzie? To jest ten słup z południowego wschodu? W sensie tam taki trident? Najczęściej to jest na południowym wschodzie niby. Ale czy to ten słup? No to chyba nie był ten, tylko jakiś trochę inny. Mi się wydawało, że to może nie być ten. I tutaj mamy bolardy z Alberty. Te dwa czarne paski na górze. Tam jakiś znak jest? Coś tam jest, ale to chyba nie jest żaden kierunkowy, nie? W sensie na żadną miejscowość. No tak średnio, w sensie no tutaj. Nie wiem, czy to na dole to miejscowości, ale raczej nie. Nawet jeśli to były, to nie ma sensu szukać. Dobra, no po prostu kliknę tą Albertę gdzieś tu i nie będę się zastanawiał. No i podobne gesy już widzę. No, można było klikać Edmonton. Czarne auto, długa antena, no od razu Rosja. Nie wiem, czy gdzieś tutaj dojadę. Czy w drugą stronę. No nie no, powinien to być zachód. Jakaś woda i się droga kończy. Nie wiem, kliknę coś przy Moskwie. Jakieś numery są, ale kierunkowe to to nie są. On klika trochę bardziej... O, to było przy Petersburgu, to trochę stracę.
Yy, Kanada, nie? Bo mamy pojedynczą żółtą. Przedniej blachy nie masz, to już coś daje. Tu jest francuski może. Um, Bell Island to nie. Tu jest taka biała blaszka, ale czy to jest ta z Rhode, nie z Rhode Island, tylko e, z tego Prince Edward Island? To może być niby. Są takie blaszki. Kliknę. To tak po vibe mogło też by być tutaj. A tam są takie białe blaszki, często na słupach poziome. On klika tam. Też to ma jakiś sens, ale chyba tam tych blaszek by nie było. A jednak. Okej, no to trochę głupotę zrobiłem, ale też wydawało mi się, że transformator widziałem stąd i no to mnie tym bardziej utwierdziło. Eee... Jakaś Chorwacja, Słowenia, coś takiego. No ten żółty znak z miejscowością by pasował. I pod to, i pod to. Miejscowości nie znam. O, Słowenia. <laughs> Znak na Słowenię. Czy znajdę tamtą miejscowość? To było Mar coś tam chyba. Albo mogę tego Varażdin szukać. O, znalazłem. Byliśmy w tym na początku, git. E, czy to jest główna droga? Może być taki line-up prawie pasujący. Nie wiem, załóżmy, że to mam. On to też ma, dobra, to tutaj się nic nie wydarzy w tej rundzie za bardzo. No, klikamy to samo miejsce. Argentyna. Chociaż nie, tak minąłem jakąś skrzynkę na listy, to bardziej taki w sumie po vibe Meksyk Stany, ale chyba to będą Stany właśnie. No mamy speed limit, to skoro Stany, to myślałbym jakiś Teksas z takim vibe'em. Mamy przednie blachy, pokaż, no wszystkie tyłem stoją świetnie. Mamy, no a w Teksasie powinny chyba być, więc yy, kliknę sobie ten Teksas i zobaczymy. No ale myślę, że to powinien być Teksas. No on też klika Teksas, to pytanie, kto jest bliżej. No on jest bliżej tutaj, no i co, G G. No i dobra, to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!